<clears throat> Proszę Państwa, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, ale zanim tak zacznę bardziej oficjalnie, chciałbym poruszyć jedną ważną, bardzo ważną informację. Chciałbym, żeby tutaj media się również skupiły na tym przekazie. W tej chwili dochodzi do usuwania wolontariuszy w Słubicach siłowego, bezwzględnego, pozbawionego podstawy prawnej usuwania wolontariuszy Ruchu Obrony Granic. Ludzi, którzy tam przebywali od przynajmniej półtora, dwóch miesięcy, którzy pokazywali przestępstwa dokonywane przez Bundespolizei, którzy pokazywali to, że niestety polskie służby kierowane przez Donalda Tuska nie pełnią roli pokładanej w nich, czyli nie zapewniają Polsce bezpieczeństwa, prowadzą uległą politykę wobec niemieckiego agresora, bo to jest agresja, proszę Państwa, to jest agresja. To, że dzisiaj tam się znajduje wojsko, to, że znajduje się tam Straż Graniczna, to, że podjęto takie kroki, to jest przyznanie nam prawdy, przyznanie, zgodzenie się z tym zarzutem, bo to jest zarzut, który stawialiśmy od miesięcy, że polska zachodnia granica jest niebroniona. Tak więc w tej chwili usuwani są tam ludzie, którzy stali, obserwowali, nie łamali prawa, korzystali z swoich obywatelskich praw, konstytucyjnych praw, nawet obowiązków konstytucyjnych, bo to oni bronili Rzeczpospolitej Polskiej wtedy, kiedy państwo Tuska abdykowało. Wielkie brawa dla tych ludzi, którzy w tej chwili są tam usuwani. Komentując to, mogę, proszę Państwa, powiedzieć tylko tyle. My się nie poddajemy. My będziemy dalej tworzyli ten ruch, dalej będziemy obserwowali granice, będziemy obserwowali rząd Donalda Tuska i nie jesteśmy żadnymi wrogami polskich funkcjonariuszy. Ba, my jesteśmy ich przyjaciółmi i oni wyrażają to wielokrotnie w rozmowach z nami. To od nich otrzymujemy informacje, anonimowo otrzymujemy informacje o tym, jaka jest sytuacja w Straży Granicznej, jaka jest sytuacja w Żandarmerii Wojskowej, gdzie są przerzucani ludzie, gdzie dochodzi do przestępstw, gdzie dochodzi do uległości państwa polskiego wobec Niemiec. A to, że już Niemcy piszą we własnej prasie o tym, że przemycają bezprawnie migrantów, to już stało się po prostu faktem. Natomiast, proszę Państwa, chciałbym powiedzieć o tym, że ruch obrony granic to nie jest tylko kwestia samej tej granicy geograficznej, jednej czy drugiej. Ruch obrony granic to jest środowisko, które powstało po to, żeby zatrzymać to, co wydawałoby się nieuchronne, to, co doprowadziło kraje Zachodu, Skandynawii do kompletnej destabilizacji i rozpadu wewnętrznego, do upadku bezpieczeństwa. Tak więc nasz cel Który sobie stawiamy, to jest zatrzymanie masowej migracji. To jest zatrzymanie paktu migracyjnego i to zrobimy. Jeszcze zapomniałem najważniejszego, chciałem podziękować Januszowi Kowalskiemu za to, że pozwolił nam na to, żebyśmy dzisiaj tutaj byli, że razem tutaj z posłem Mateckim, z posłem Wójcikiem, z posłem Czarnkiem powołali ten zespół. To jest naprawdę bardzo ważne, że nie tylko możemy mówić z poziomu ulicy, ale możemy również tutaj odnosić się do ważnych kwestii dla państwa polskiego, dla po prostu Polaków. Dziękujemy, Janusz, dziękujemy panu bardzo serdecznie. No oczywiście dziękuję bardzo panu premierowi Błaszczakowi za to, że jest, że nas popiera, że złożył deklarację, że możemy liczyć na posłów Prawa i Sprawiedliwości, że wcześniej pojawił się już na granicy i wykazywał zainteresowanie tą kwestią. To jest naprawdę, panie premierze, dla nas bardzo ważna sprawa. Ale tak jak mówiłem, Ruch Obrony Granic to nie jest to środowisko tylko związane z granicami. No dzisiaj w ten sposób jesteśmy kojarzeni, ale przecież pamiętajmy o tym, że podejmowaliśmy wiele aktywności na terenie Polski. Na początku kwietnia, kiedy zrobiliśmy taki pierwszy zjazd ludzi, którzy z nami działali, którzy podejmowali z nami aktywności, postanowiliśmy, że będziemy dużo aktywniej i w pewien sposób używając narzędzi politycznych, demokratycznych, będziemy starali się zatrzymać pakt migracyjny, będziemy starali się zatrzymać rozbudowę infrastruktury migracyjnej, przecież którą są na przykład te centra integracji cudzoziemców, no bo przecież one nie są tworzone dla ufolutków, nie są tworzone od tak, tylko one są tworzone dla konkretnych ludzi, którzy do Polski już są wpychani, a od czerwca przyszłego roku będą wpychani no, w ilościach, których dzisiaj nawet nam trudno ocenić. No tego pakt migracyjny oczywiście nam nie mówi. Natomiast chciałbym powiedzieć, kto tak naprawdę stoi za tym ruchem obrony granic. Ja chciałbym z tego miejsca podziękować osobie, której tutaj nie ma. To mój kolega Paweł Kryszak, z którym działam od lat. Jemu chciałbym bardzo podziękować, bo to już na początku roku podejmowaliśmy tego typu decyzje, że będziemy po prostu starali się poderwać Polaków do obrony przed tą migracją. Dominik Dzierżanowski, nie wiem, czy udało mu się tutaj, tak, jest kolega Dominik Dzierżanowski.
Tak naprawdę w trójkę z jeszcze kilkoma kolegami na początku postanowiliśmy podejmować te działania, potem bardzo szybko dołączyli się inni ludzie i chciałbym powiedzieć o ważnych osobach. Dla mnie i dlatego, że to udało się zorganizować. Adam Borowski. Adam Borowski to jest człowiek, od którego otrzymałem ogromne wsparcie. Mógłby być moim ojcem, a wykazał się większą energią, większą dynamiką niż wielu moich rówieśników albo młodszych ludzi. To człowiek, od którego naprawdę można się uczyć i jest ogromnym szacunkiem dla mnie, ale myślę, że dla innych współpracować z nim. Nawet jak są kwestie, w których się gdzieś nie zgadzamy i są jakieś pomiędzy nami nieporozumienia, to ten człowiek jest naprawdę człowiekiem, który kocha Polskę i dla tej Polski byłby gotowy zrobić bardzo, bardzo wiele. Naprawdę, jeszcze raz ogromne, ogromne brawa, Adam. I żeby było jasne, ja mówię to ze szczerego serca, uważam, że tak właśnie jest. Bez Adama ten ruch by po prostu nie istniał. Chciałbym podziękować koledze Jackowi Wronie. To jest człowiek, który bardzo dynamicznie, znając specyfikę mediów, znając również pracę służb, bo przecież był w CBŚ, prawda, był funkcjonariuszem policji. Człowiek, który naprawdę z jednej strony ma ogromne doświadczenie, a z drugiej strony ogromną swobodę wypowiedzi, kreatywny człowiek, który daje nam ogromną, ogromną siłę. Jest z nami również Ryszard Majdzik, również historia Solidarności, to jest człowiek o tak ogromnej dynamice, o tak ogromnej woli walki, która naprawdę nas wszystkich również zadziwia, jest dla mnie ogromną siłą i ogromnym wsparciem dla tego, co robimy. To są często osoby, których gdzieś nie widać na pozór w naszych działaniach, albo nie ma ich na granicach, albo nie występują tak często w telewizji, chociażby jak ja, czy Jacek, natomiast, czy Oskar Kida. Natomiast to są osoby, bez których nas by nie było. Chciałbym, żeby już nie przedłużać, powiedzieć właśnie o młodym pokoleniu, o Oskarze Szafarowiczu, o Oskarze Kidzie. To są ludzie, którzy pokazują naprawdę ogromną dynamikę, ogromne możliwości również intelektualne naszego działania. Dziękuję również Piotrowi Cieplusze. Nie wiem, czy Piotr jest dzisiaj z nami. O, jest.
Z Piotrem muszę przyznać, że chyba jak już rozmawiamy, to mamy najdłuższe rozmowy i nawet z takiej perspektywy filozoficznej poruszamy pewne kwestie. Naprawdę to też jest młode pokolenie, człowiek, który ma ogromną dynamikę, człowiek związany z panem ministrem Ziobro, któremu też z tego miejsca chciałem podziękować, bo on był jakimś tutaj politycznym też mentorem dla mnie, też gdzieś wspierał mnie w różnych działaniach, być może ze względu na stan zdrowia dzisiaj nie jest aż tak aktywny, natomiast wielkie brawa dla pana ministra Ziobry. Chciałbym powiedzieć o dwóch osobach z nadgranicy, bez których również tych patroli by nie było. Jest tutaj z nami Andrzej Piwnicki. Andrzej, powstań. Ogromna praca, ja jestem ogromny nerwus i taki, nie wiem, bardzo często krytycznie gdzieś podchodzę, natomiast jak zacząłem gdzieś pracować z Andrzejem Piwnickim, to ogromne brawa, ogromny spokój i też no, bardzo sprawne działanie. Nie ma z nami Darka Boguszewskiego, który był inicjatorem, wielkie brawa, który był inicjatorem podejmowania działań na granicy. Chciałbym podziękować Darkowi Potyczce. To jest człowiek...
Brawo Darek, brawo Darek Zgorzelec.
Tak, tak, gromkie brawa. Chciałbym podziękować Monice Bandule, chciałbym podziękować Robertowi Popkowskiemu z Konina. Patrzę, te nazwiska, chciałem je zgrupować jakoś. A, no Ryszard, marszałek, no jest tutaj Rysiu w pierwszym rzędzie. Rysiek ze mną zrobił mnóstwo, mnóstwo kilometrów. Muszę tym ludziom oddać cześć i naprawdę, bo z Ryśkiem żeśmy przegadali godziny jeżdżąc samochodami i pracując i naprawdę mogłem się od niego wiele, wiele uczyć. No i jest nasz zaciąg piotrkowski, to jest Beata Dróż i Łukasz Janik. Beato, wstań. Tytan, ogromny tytan pracy. Łukasz Janik również z Beatą wspólnie staramy się przeprowadzić referendum w Piotrkowie Trybunalskim. Dobrze, proszę Państwa, już po tych podziękowaniach, po tej przedstawieniu tutaj tych osób chciałbym też podziękować wszystkim tym, których tutaj dzisiaj nie ma z nami, którzy są na granicy, którzy często byli niewidoczni, o których być może zapomniałem i za to przepraszam. Ci ludzie naprawdę szczerze kochają Polskę. Ci ludzie kochają nasz dom, który nazywa się Polska. Nie są żadnymi bandytami, przestępcami, nie są ludźmi, którzy popełniają jakiekolwiek przestępstwa, nie są żadnymi bojówkami. Wstyd, panie Tusk, wstyd wy wszyscy, którzy mówicie w ten sposób do nas. Wstyd, bo to są wielcy ludzie, cisi bohaterowie.
Natomiast w tej chwili krótko postaram się przedstawić, jak wyglądała sytuacja. My od zeszłego roku już wiedzieliśmy dokładnie, że pakt migracyjny do Polski wchodzi, że jest on dla nas ogromnym zagrożeniem. Ja jeszcze w 2015 roku organizowałem największe manifestacje wtedy, kiedy pani premier Kopacz chciała tu przyjmować migrantów. Zresztą ten temat pojawił się wtedy w kampanii wyborczej, którą wygrało później Prawo i Sprawiedliwość. To te największe manifestacje, które były takim zarzewiem kolejnych manifestacji, to organizowało moje środowisko. Myślę, że to było dosyć ważne, dlatego że zatrzymało pewien proces, wyhamowało pewien proces, z którym dzisiaj mamy do czynienia. Natomiast w zeszłym roku, tak jak powiedziałem, wiedzieliśmy o tym, że mamy pakt migracyjny, mamy rząd, który sprzyja paktowi migracyjnemu. Wiedzieliśmy o tym, że mamy Niemcy, Francję, Włochy i inne państwa, które no, borykają się z ogromnymi problemami związanymi z multikulturalizmem, z masową migracją, że ta ideologia wymieszania społeczeństw doprowadziła po prostu do tego, że chwiały się w posadach te elity lewicowo-liberalne, które do tej pory sprawowały tam władzę i partie typu AfD, typu Vox, Marine Le Pen, która przecież toczyła bój o prezydenturę. To jest wynik tej po prostu no, zgubnej, zabójczej polityki. Ale wiedzieliśmy, że ci ludzie nie oddają pola, ale będą musieli podejmować jakieś kroki we własnych państwach. I spodziewaliśmy się tego, że Niemcy, te aktualne niemieckie polityki będą musiały rozpocząć transfer migrantów do innych państw. Do jakich państw transfer mogą rozpocząć Niemcy? Do jakich państw mogą Niemcy przerzucać bezwolnie, bez żadnego oporu tych ludzi, którzy budują zagrożenie w ich państwie? Odpowiedź jest oczywista. Do państwa rządzonego przez Donalda Tuska, który musi spłacać polityczne długi wobec Berlina. No i tak się właśnie działo i tą sytuację obserwowaliśmy i zastanawialiśmy się, w jaki sposób uruchomić ogromny potencjał społeczny związany z tym, że większość Polaków, zdecydowana, prawie 80%, nie zgadza się na masową migrację. Szukaliśmy takiego elementu, który poruszy po prostu polskie społeczeństwo do tego, żeby ten opór stawiać. No i <clears throat> Kiedy rozpoczęła się decyzja taka i ona zaczęła się materializować, że powstają centra integracji cudzoziemców, my uznaliśmy, że to jest bardzo dobry powód do tego, żeby tą inicjatywę pokazać, do czego ona ma służyć. Tak? Bo to, tak jak mówiłem wcześniej, to jest pewien element infrastruktury, czy przygotowywania infrastruktury na masową migrację. No muszą być te miejsca, w których, o dziękuję bardzo, w których będą ci ludzie obsługiwani, którym będzie świadczona pomoc, ale w których trzeba będzie ich legalizować i tak dalej. Wiedzieliśmy o tym, że wokół tego no, muszą powstawać jakieś grupy, jakieś miejsca, w których ci ludzie będą, czy będą kwaterowani, czy będą mieszkali. To było dla nas oczywiste, jest oczywiste do dzisiaj. Tak więc zaczęliśmy swoje inicjatywy na poziomie samorządowym, pokazując, jak samorządy związane głównie dzisiaj z partią rządzącą, jakim szczególnie na sercu leży, żeby te centra integracji cudzoziemców, które mają służyć, powtórzę, które mają służyć między innymi do legalizacji pobytu, tak, tych, którzy dostali się tutaj nielegalnie, pokazać, że oni to robią. No i zaczęliśmy te inicjatywy składania różnych uchwał, jeśli tam byli na przykład jacyś prawicowi radni PiS-u, czy też związani nawet z Konfederacją, czy byli jacyś ludzie, którzy no po prostu mieli otwarty rozum i widzieli, że to jest zagrożenie. Zaczęliśmy składać petycje. I to się upowszechniło. Ta walka na poziomie samorządów pokazująca hipokryzję władzy lokalnej, ale która jest podczepiona tak naprawdę przecież pod Donalda Tuska. Pokazaliśmy, że ona lojalnie wykonując te zadania, tak naprawdę realizuje wielki plan inwazji na Polskę, inwazji, której bronią, której narzędziem mają być migranci. To zaczęliśmy robić, robimy, mam nadzieję, że dalej aktywnie będziemy podejmowali te działania. Wiedzieliśmy o tym, że Tusk no nie będzie reagował na protesty uliczne, nie będzie żadnej woli do zmian. Natomiast rozkład tych struktur na dole jest bardzo poważny. Ja pamiętam spotkanie w Sejmiku Wojewódzkim Mazowieckim, gdzie był marszałek z PSL-u Adam Struzik, kiedy potraktowano nas bardzo tak arogancko, bardzo nieprzyjemnie, chamsko można wręcz powiedzieć, odmawiając nam prawa dyskusji nad uchwałą, która była tam składana. Ja wtedy powiedziałem o tym, że będziemy systematycznie odwoływać mu Burmistrzów i wójtów w całym województwie. I tak musimy, drodzy Państwo, zrobić. Od dołu, dobrze się organizując, rozkładać te struktury, które tak naprawdę pozwalają na to, żeby ten proces zachodził. I kończąc już ten temat powiatów, gmin, sejmików wojewódzkich, chciałem powiedzieć o tym, że to jest jedna część jakby działania. Oczywiście manifestacje, tu w Warszawie była manifestacja na około 30 tysięcy osób w kampanii wyborczej, gdzie ludzie bardzo zmęczeni, ogromna manifestacja, ogromny sukces pokazujący, że Polacy nie zgadzają się na taką politykę migracyjną, że w ogóle nie zgadzają się na masową politykę migracyjną w Polsce i to wszyscy politycy muszą wziąć sobie do serca. I to nie tylko legalną, nielegalną, prawda? Ostatnie zabójstwa osób, z którymi mieliśmy do czynienia, których dokonano na Polakach w Toruniu i to ostatnie tego 41-letniego mężczyzny pokazują na to, że nawet te osoby, które masowo przyjeżdżają do Polski, muszą być do pracy, muszą być również, ten system musi być jakoś zachowany. Trzeba zamknąć możliwości przyjmowania czy przekazywania również obywatelstw tego typu osobom, bo jest to dla nas zagrożenie. Jeśli to ma być wsparcie dla gospodarki, mają prawo ci ludzie przyjeżdżać na kontrakty, trzeba wyznaczyć te kontrakty. Politycy muszą się nad tym pochylić. W mojej ocenie przy najbliższych wyborach parlamentarnych partie prawicowe powinny przyjąć pewien kontrakt społeczny i zapewnić nas, Polaków, obywateli, że kwestia migracyjna będzie rozwiązana w taki, a nie inny sposób i że Polacy już nie będą musieli patrolować granic, robić manifestacji, że będziemy mogli zająć się własnymi rodzinami, zająć się własną pracą i że będziemy się cieszyli, że mamy polityków takich, którzy dbają o bezpieczeństwo Polski. Mam nadzieję, że tak będzie.
Szanowny Robercie, jeżeli mogę teraz zaproponować następującą konwencję, gdybyś tutaj wrócił do stołu, bo wiem, że chcesz dać za chwileczkę głos poszczególnym liderom Ruchu Obrony Granic Państwa. Robert będzie prosił m.in.
Już.
Dariusza Potyczkę, będzie prosił Jacka Kurzępę i pozostałych liderów po zakończeniu swojej tej pierwszej części. Natomiast i potem będziemy Państwa prosić, żebyście podeszli tutaj do mikrofonu i powiedzieli, jak chroniliście, jak bronicie polsko-niemieckiej granicy. Dziękuję.
Ja jeszcze, panie przewodniczący, pan wybaczy, ja jeszcze chwileczkę muszę jednak pociągnąć, bo chciałbym jakoś to spiąć w jakiś harmonogram i pewną systematykę.
Oczywiście.
My jednak podejmując te działania podjęliśmy pierwszy raz chyba na taką skalę działań przy zachodniej granicy Polski. Rozumieliśmy, że tam nastroje społeczne są często odległe od tego, co reprezentujemy i zorganizowaliśmy tam, proszę Państwa, trzy duże manifestacje. W Słubicach pierwsza, potem w Zgorzelcu, tam była podjęta próba prowokacji, w mojej ocenie prowokacji podjętej przez służby polskie i niemieckie, potem w Gubinie. To było naprawdę wywalenie drzwi do tego, żeby dalsze działania były skuteczne, żeby koncentrowały uwagę społeczną na tym problemie. A no jeszcze najważniejsze, proszę Państwa, w Niemczech zrobiliśmy, na terenie niemieckim śpiewaliśmy Rotę. Tak. Śpiewaliśmy Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. To naprawdę łzy stawały w oczach. Tym bardziej, że my widzieliśmy, że nasz sąsiad no nie jest naszym przyjacielem, a w tych relacjach jest raczej naszym wrogiem, który prowadzi z nami wojnę hybrydową. Tak więc te działania tam na tej granicy, przy wsparciu Jacka Kurzępy, tutaj radnego województwa lubuskiego, Jacku, pokaż się, profesora, człowieka jest. One też by nie były możliwe. Naprawdę Jacek zrobił kawał dobrej roboty. Tam się tak naprawdę poznaliśmy. Przyjechaliśmy tam dlatego, że prosili nas ludzie z tamtych okolic, mieszkańcy województwa dolnośląskiego, lubuskiego, zachodniopomorskiego. Tam mniej, ale to o tym może powie za chwilę Darek. Prosili nas o to, żebyśmy przyjeżdżali, żebyśmy budzili tego ducha narodowego i ducha obrony. I to się, proszę Państwa, udało. No, zapomnieliśmy dzisiaj, chyba nikt nie wziął z nami tej kosy postawionej na sztorc, ale naszym pomysłem była po prostu insurekcja, insurekcja ludowa, obudzenie ducha narodu, różnych warstw społecznych i tak się skończyło. Dzisiaj zwyciężamy, dzisiaj pokazujemy, że Donald Tusk musi wykonywać te decyzje, czy podejmować takie decyzje, które my jako Ruch Obrony Granic na nim i inne również środowiska na nim wymusiliśmy. To jest naprawdę ogromne, ogromne zwycięstwo. Ja dopuszczę za chwilę do głosu Jacka Wronę, który był i który brał udział w tych naszych działaniach, ale już kończąc, żebyście Państwo rozumieli sytuację, która była na granicy. Bo to dzisiaj ma ulec zatarciu, dzisiaj ludzie mają słyszeć o tym, że jesteśmy przestępcami, bandytami. Są stawiane trzy tezy. Pierwsza, że nasze działanie to było taki Don Kichot walczący z wiatrakami, że w ogóle nie było powodu, dla którego tam się pojawiliśmy, że ten powód nie istnieje. To jest pierwsza rzecz, kłamliwa zupełnie. Druga, że nie mamy poparcia społecznego, no zupełnie absurdalna.
I trzecia, że dokonywaliśmy tam na tym terenie przestępstw. To jest nieprawda, kompletna nieprawda. Tam na miejscu byliśmy, jeśli pojawiały się służby, to tylko dlatego, że my tam byliśmy. Służby nas wspierały, policja nas wspierała. Tyle wyrazów sympatii i poparcia, które padały z ust tych ludzi, zaniepokojonych również przecież bezpieczeństwem własnych rodzin i zaniepokojeni tym, że będą musieli dokonywać działań, które będą narażały ich również w pracy na niebezpieczeństwo. Ci ludzie nas popierali. Tak więc, panie Tusk, żeby pan wiedział, że narodu pan nie pokona. Możecie nas wsadzać do więzień, możecie nam dawać mandaty, możecie uruchamiać prokuratury. My się was po prostu nie boimy. My z wami wygramy. A wszyscy ci, którzy będą uczestniczyli po prostu w ściąganiu niebezpieczeństwa na państwo polskie, wszyscy ci, którzy będą ściągali na nas te niebezpieczeństwa, od tych funkcjonariuszy znajdujących się najniżej, poprzez średnie szczeble, poprzez te najwyższe, zostaną rozliczeni, sprawiedliwie osądzeni i pozamykani do więzienia, bo zdrajcy ojczyzny muszą w końcu ponieść konsekwencje swoich działań. Już na koniec zupełnie chciałbym bardzo podziękować mediom, chciałbym podziękować szczególnie telewizji Republika, bez której to byłoby wiele tych działań niemożliwych. Chciałem podziękować telewizji w Polsce 24 również, która nas wspierała. Dziennikarze jak Janusz Życzkowski, jak Stanisław Pyżanowski, to ludzie naprawdę, którzy oddali wiele potu z siebie, wiele trudu po to, żeby pokazać pewne rzeczy, których mainstream nie chciał pokazywać. Chciałem podziękować telewizji Trwam i Radiu Maryja. Bez was to byłoby naprawdę niemożliwe. Wspaniale, że mamy wolne media, które mogą pokazywać rzeczy, których mainstream nie chce pokazać. Tak więc już kończę, już kończę. <clears throat> Już kończę. To są ważne rzeczy. Tak więc, proszę Państwa, podsumowując, chciałbym powiedzieć Wam tak, że nie ustawajmy w tej walce. Ta emocja minie, która jest teraz. Musimy zdać sobie z tego sprawę. Ta emocja minie i wszyscy będą ci, którzy są wrogami naszego bezpieczeństwa albo którzy nam źle życzą, będą tą sprawę usypiali. Ale my nie możemy spocząć, my nie możemy się poddać, bo kwestia migracji masowej Masowej migracji jest kwestią jednych z najważniejszych problemów, z którymi musi uporać się dzisiejsza Europa, z którymi musi się uporać Polska. I albo tą wojnę przegramy i nas po prostu nie będzie. Nie będzie i zostawimy tą Polskę naszym dzieciom, naszym wnukom w ruinie, w strachu, w lęku, wychodzeniu na ulicy, w ciągłych konfliktach, którymi będzie rozdzierana Polska. Albo zostawimy Polskę piękną, wspaniałą, bezpieczną, silną, która ma ambicje mówić o tym, że chce być silna, że chce być wielka, że chce w regionie stanowić ważną siłę, że my nikomu spod ogona nie wypadliśmy, że jesteśmy dumnym, wspaniałym narodem. I to, proszę Państwa, wy na granicach i w środku Polski tutaj podejmując różne działania, pokazaliście i obudziliście tego ducha. Dlatego nie gaśmy tego ducha, zwyciężymy i Polska będzie piękna, bezpieczna, wspaniała. Dziękuję bardzo.